Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ja jemu się podobam? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka monet. Dołożę kartę. A z kielichów. Na spodzie talii jest karta dziesiątka kielichów i to może być tło czytania. Sedno, trójka monet. Plany. Plany w ręku. Plany zostały nakreślone i teraz będą realizowane. To jest budowa związku. Jedna osoba przekazuje wiedzę, a druga osoba tą, tą wiedzę realizuje. To nie jest praca typu sprzątanie i gotowanie. To jest praca nad sobą. I ta praca jest dobrze wykonywana. To jest tworzenie związku, wspólne działanie. Związek, który kształtuje się na poziomie budowania związku. To jest budowanie czegoś konkretnego. Ta osoba jest solidna i pełna pomysłów. To jest bardzo dobra i pozytywna karta na wszelkie sprawy finansowe i również miłosne. Tutaj jest podział obowiązków. Bardzo lubię tą kartę. Tutaj będzie budowany związek na solidnych fundamentach. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. I zaczyna się. To jest epatowanie swoją seksualnością. To jest reputacja, matka. Pokazywanie swojej seksualności, nadopiekuńczość, matkowanie partnerowi. Dążymy do zyskania prestiżu przy tym partnerze. Chcemy się przy nim dowartościować. I takim sposobem położyłaś ten związek. Bo potencjalny partner, mąż, nie jest od tego, aby przy nim się dowartościować i czuć prestiż, bo ta osoba na przykład jest znana albo ta osoba jest bardzo lubiana. Partner, który chce się dowartościować przy drugim partnerze, to jest żaden partner i ciągnie w dół silnego partnera. Osoba, która nie zna swojej wartości, ma moc i to jest niebezpieczne. To też jest rozwiązłość, próżność, niewierność, materializm. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka monet i as kielichów. Jeszcze wrócę do trójki monet. Tutaj nie będzie powtórki z rozrywki. Nie sięgniemy po ex-partnera. Tu coś będzie budowane na nowych zasadach i z nowym partnerem. Będziemy chcieli coś lepszego od życia. Tylko mała część ludzi zadowoli się byle jakością. Dwójka monet to jest opcja, wybór. Jeżeli jesteś dla niego opcją lub stoi przed wyborem, to trzeba się z nim pożegnać, bo nie powinnaś być tą drugą i opcją dla niego. Znajdź sobie asa, a nie człowieka gumę. Czyli jedna pani naciąga cięciwę łuku i wypuszcza strzałę Amora. I zaraz druga pani to samo robi w twoją stronę. Amor ciągle jest w chmurach. Pytanie jest, czy ja jemu się podobam? To odpowiadam, że tak, podobasz się jemu. Trzeba budować związek na mocnych fundamentach. A ja tutaj tego nie widzę. On jest niedojrzały i nie jest gotowy na związek. Para powinna się pokochać fizycznie i duchowo. As kielichów pokazuje, że dostaniemy szansę i spotkamy osobę, która odwzajemni nasze uczucia. Tutaj też jest uleganie czymś kaprysom, zachciankom, a coś fajnego może przejść nam koło nosa. Osoby w małżeństwach podobają się sobie. Zaufaj swojej intuicji. Bądź otwarta na nowe rzeczy. To jest szczerość i krok naprzód. As kielichów obiecuje wyjście z trudnej sytuacji. Otwiera jasne perspektywy na przyszłość.
Powinna być synergia między parą. Partnerzy powinni żyć w zgodzie z wezwaniem swojego serca oraz powinni żyć ponad materializm, ponad materializmem. I tego Wam życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Oglądaj mnie po więcej. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod, pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot.